Jest pytanie, które prawie nigdy nie pojawia się na zajęciach z ekonomii, ale warto je zadać już pierwszego dnia. Jak to możliwe, że świat jest winien trzy razy więcej pieniędzy niż produkuje? Wydaje się to pomyłką, błędnym obliczeniem, przesadą. Ale tak nie jest. To czysta matematyka. Dziś globalny dług przekroczył trzysta piętnaście bilionów dolarów, podczas gdy światowy P K B ledwo przekracza jedną trzecią tego. Pierwsza reakcja każdej rozsądnej osoby jest prosta. To nie ma sensu. Ale się zamyka. I właśnie dlatego jest to tak przerażające, ponieważ liczba ta ujawnia paradoks, który powinien zaniepokoić każdego, kto płaci podatki, zaciąga pożyczki lub oszczędza pieniądze. Jeśli wszystkie kraje mają niemożliwe do zapłacenia kwoty, kto dokładnie znajdzie się po drugiej stronie tabeli? Kto jest ostatecznym wierzycielem, gdy łańcuch zobowiązań rozciąga się od rządu do banku, od banku do funduszu, od funduszu do rodziny i z powrotem do rządu? Odpowiedź, choć może być niewygodna, brzmi następująco. Świat jest sobie winien pieniądze idealnie. Zamknięta, okrągła maszyna zbudowana do wzrostu, a nie rozwiązywania problemów. A oto szczegół, który przekształca ten paradoks w coś o wiele głębszego niż imponujący wykres. Wielkie cywilizacje, które upadły z powodu nadmiernego zadłużenia. Rzym, Wenecja, Hiszpania, europejskie imperia kolonialne nie upadły z powodu samej liczby, ale dlatego, że weszły w struktury finansowe, które stały się większe niż ich rzeczywiste gospodarki. Każda z nich wierzyła, że może kontrolować mechanizm, aż sam mechanizm przejął nad nimi kontrolę. Historia nie daruje wiecznych długów, po prostu czeka na właściwy moment, by je odebrać. Tym, co wyróżnia obecny system i być może czyni go jeszcze bardziej niebezpiecznym, jest to, że nie jest on ani lokalny, ani tymczasowy. Jest globalny, ciągły i matematycznie samowystarczalny. Całe kraje funkcjonują w architekturze, w której dług nie jest wyjątkiem, lecz podstawą funkcjonowania nowoczesnego państwa. Dług tworzy pieniądz, pieniądz finansuje budżety, budżety generują jeszcze więcej długu, a ekspansja, zamiast korygować problem, go podtrzymuje. Dlatego najważniejszym pytaniem nie jest, ile świat jest winien, lecz jak stworzyliśmy system, który przetrwa tylko tak długo, jak długo będzie rósł dług? To pytanie, które mówi o współczesnym świecie więcej niż jakikolwiek nagłówek w gazecie. Jeśli śledzisz finanse, historię czy geopolitykę, wiesz, że gigantyczne liczby często skrywają coś prostszego, głębszego i bardziej niebezpiecznego. Ciekawe jest to, że prawie nikt o tym otwarcie nie mówi. Nie dlatego, że to tajemnica, ale dlatego, że wyjaśnienie wymaga spojrzenia na trzy wieki decyzji, reform, kryzysów i rozwiązań, które razem stworzyły mechanizm, z którego żaden kraj nie może się wydostać bez narażania własnej gospodarki. I tu właśnie dyskusja staje się naprawdę niezręczna. Nie mamy do czynienia z błędem. Mamy do czynienia z projektem. Zanim przejdziemy do architektów tego projektu, pozwólcie, że zadam wam otwarte pytanie.
I chcę, żebyście na nie odpowiedzieli w komentarzach. Twoim zdaniem, czy świat wykorzystuje dług jako narzędzie, czy też jest przez niego wykorzystywany? Aby zrozumieć, jak doszliśmy do obecnego systemu, musimy cofnąć się do czasów, gdy dług nie był jeszcze kamieniem węgielnym, był jedynie okazjonalnym narzędziem. Przez większość historii władcy wierzyli, że ich realna gospodarka, ziemia, daniny, metale szlachetne, handel, wystarcza do utrzymania wszelkich ambicji. Pomysł, że dług mógłby stać się stały, wydawał się absurdalny. I właśnie w tej nadmiernej pewności siebie zaczynają się pojawiać powtarzające się wzorce. W średniowieczu i na początku ery nowożytnej królowie i republiki kupieckie zaciągały pożyczki tylko w wyjątkowych przypadkach, podczas długich wojen, nieurodzaju, projektów przekraczających roczne dochody. Logika była prosta. Pożyczamy teraz, płacimy później. Dług postrzegano jako coś, co naturalnie się skończy, albo poprzez spłatę, albo niewypłacalność. Nie istniało przekonanie, że może on zacząć żyć własnym życiem. Jednym z najbardziej znanych przykładów jest Republika Wenecka, których siła morska zależała od ogromnych zasobów. Tworzyli tytuły zwane pożyczki, które funkcjonowały jak przymusowe pożyczki dla bogatych obywateli. Mentalność brzmiała: państwo jest solidne, nic nie może pójść źle, a jak tylko wygramy wojnę, wszystko zostanie spłacone. Okazuje się, że wojny nigdy się nie kończą, gdy są planowane. W rezultacie pożyczki zaczęto je rolować, odsprzedawać i przekształcać w rodzaj protorynku wtórnego. Dług tymczasowy stał się długiem stałym, ale początkowo nikt tego nie zauważył. Innym klasycznym przypadkiem jest korona hiszpańska w szczytowym okresie gorączki srebra w Ameryce panowała absolutna pewność. Mamy nieskończone bogactwo płynące z kopalni. Błędem było przekonanie, że przyszłe dochody uzasadniają nieograniczone obecne wydatki. Hiszpania wielokrotnie ogłaszała niewypłacalność, nie z powodu braku metali, ale dlatego, że zaciągała zobowiązania znacznie przekraczające możliwości wydobywcze. Każda próba reorganizacji generowała więcej obligacji, wyższe odsetki i coraz większą zależność od europejskich wierzycieli. Po raz kolejny logika była zbyt optymistyczna. Wierzyli, że system jest pod kontrolą, dopóki tak nie było. Pod koniec siedemnastego wieku, w innym kontekście, nowo utworzona rewolucyjna Francja próbował wyemitować walutę opartą na ziemi skonfiskowanej Kościołowi. Słynnej przydzielony początkowo pomysł wydawał się genialny. Mamy wystarczająco dużo aktywów, aby zagwarantować te papiery wartościowe, nic nie może wymknąć się spod kontroli. Ale tak się stało. Nadmierna emisja podkopała zaufanie, wywołała gwałtowny wzrost inflacji i doprowadziła kraj do załamania monetarnego.
Mentalność była nowoczesna, racjonalna, techniczna, ale wciąż powtarzała ten sam błąd. Przekonanie, że ekspansja finansowa może rosnąć w nieskończoność bez konsekwencji. Ten wzór jest zawsze obecny, nawet gdy kontekst zmienia się radykalnie. Przesadny optymizm, absolutna pewność co do obecnej stabilności, rosnące uzależnienie od kredytu. Zaskakujące jest, gdy system staje się większy niż realna gospodarka. Lekcja historyczna jest niepokojąca. Każde pokolenie wierzy, że w końcu zrozumiało mechanizm. Każde pokolenie, bez wyjątku, powtarza te same nadużycia. Gospodarka światowa zmieniła się nie tylko dzięki postępowi technologicznemu, ale także dlatego, że błędy te zostały zinstytucjonalizowane w sposób powolny, stopniowy i niemal niezauważalny. Rządy nauczyły się, że mogą obiecać przyszłość. Banki odkryły, że mogą ją sprzedać. A społeczeństwa przyzwyczaiły się do życia w cyklach, które zawsze wydają się zrównoważone, aż do momentu, gdy przestają takie być. Jeśli przyjrzymy się uważnie, zauważymy, że współczesny mechanizm nie jest nowym wynalazkiem, lecz skumulowaną sumą tych wzorców. Każda epoka dodawała swoją warstwę, zawsze wierząc, że teraźniejszość różni się od przeszłości. Ale kiedy przyjrzymy się liczbom, wykresom i wynikom, dostrzeżemy jednoczący szczegół. Nadmiar nigdy nie wydaje się nadmiarem, gdy działa. I zostawiam was z pytaniem, czy uważasz, że powtarzamy kolejny cykl historyczny lub doświadczamy czegoś zupełnie nowego? To, co naprawdę napędza globalną machinę długu, nie jest tajemnicą. To po prostu coś tak technicznego, tak powszechnego i tak znormalizowanego, że większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, na co patrzy. Ten niewidzialny mechanizm składa się z czterech prostych trybików: długu, odsetek, kredytu i kreacji pieniądza, które napędzają się nawzajem niczym suma, która nigdy się nie bilansuje, i matematyczny duch, który nigdy nie znika. Logika zaczyna się od czegoś pozornie niewinnego. Rządy wydają więcej niż zbierają. Aby wypełnić tę lukę, emitują obligacje. Obligacje te są kupowane przez banki, fundusze, towarzystwa ubezpieczeniowe, fundusze emerytalne, a ostatecznie przez banki centralne. Kiedy bank centralny kupuje obligacje, tworzy w tym celu nowy pieniądz. Innymi słowy, pieniądz powstaje z długu, a dług powstaje z przyszłych oczekiwań. To system o obiegu zamkniętym, nie z powodu porażki, ale z założenia. Drugi bieg to opłaty długu publicznego nie trzeba spłacać. Trzeba go utrzymany, aby rząd mógł istnieć. Wystarczy pokryć koszt pieniądza, roczne odsetki. Ale ta płatność wymaga nowych podatków lub większego zadłużenia.
To prowadzi do eleganckiej ironii. Płacimy odsetki od kwot, które nigdy nie zostaną spłacone, a stopy procentowe z kolei wymagają większej emisji. To zamknięty obieg, metabolizm gospodarczy, który musi stale rosnąć, aby uniknąć załamania. Trzecim utworem jest pożyczka bankowa. Kiedy bank udziela pożyczki, nie przekazuje posiadanych pieniędzy. Tworzy depozyty księgowe, liczby, które stają się realne, ponieważ cały system zgadza się traktować je jako realne. To właśnie tu pojawia się duch matematyczny. Większość światowych pieniędzy istnieje jedynie jako zapis cyfrowy, a te zapisy istnieją tylko dlatego, że ktoś gdzieś zaciągnął dług. Bez długu nie ma kredytu. Bez kredytu nie ma wystarczającej ilości pieniędzy, aby utrzymać gospodarkę w ruchu. Ostatni bieg to kontrolowana inflacja to nie przypadek, to element strukturalny. Inflacja sprawia, że stare długi starzeją się i z czasem tracą na wartości, jednocześnie zmuszając system do dalszej ekspansji. Dlatego przedłużające się okresy deflacji są postrzegane jako zagrożenie, obnażają one kruchość architektury. W systemie opartym na rosnącym zadłużeniu ceny muszą nieznacznie rosnąć każdego roku, aby wszystko pozostało na swoim miejscu. I dlaczego nikt wcześniej tego nie zauważył? Ponieważ mechanizm ten nigdy nie prezentuje się jako pojedynczy obiekt. Jest rozproszony, fragmentaryczny, dyskretny. Trochę polityki fiskalnej tu, trochę polityki pieniężnej tam. Niska stopa procentowa tam. Nie ma dramatycznego momentu, żadnego oficjalnego ogłoszenia. System stał się niewidoczny właśnie dlatego, że jest stały. Pływ był tak długi, że ludzie przestali zauważać, że w nim są. Zanim przejdziemy do następnej części, w której pokażemy, jak stało się to czymś globalnym i nieuniknionym, pozwólcie, że zadam wam proste pytanie. Jeśli tego typu odkrycia pomogą ci lepiej zrozumieć świat, zostaw lajka. To naprawdę pomaga kanałowi dotrzeć do większej liczby osób i pozwala mi nadal tworzyć tego typu treści. Każdy system oparty na ciągłej ekspansji osiąga punkt, w którym jego własna matematyka przestaje współdziałać. Ten punkt to pęknięcie, nie dramatyczna eksplozja, którą wyobraża sobie wielu ludzi, ale dokładny moment, w którym zmienne przestają się wzajemnie wspierać. W historii światowej gospodarki zdarzało się to kilkakrotnie, zawsze według tego samego schematu. Szybki wzrost, pozorna stabilność, absolutne zaufanie. I nagle spóźnione uświadomienie sobie, że liczby były nie tylko wysokie, ale wręcz niekompatybilne ze sobą. Jeden z najwyraźniejszych przykładów tego zjawiska miał miejsce na początku lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy globalne stopy procentowe wzrosły do bezprecedensowego poziomu. Rządy, banki i firmy zaciągały długi w okresie niskich stóp procentowych, wierząc, że taka sytuacja będzie trwać w nieskończoność. Błąd techniczny był prosty, ale fatalny w skutkach. Prognozowanie przyszłości na podstawie teraźniejszości, tak jakby warunki finansowe były trwałe. To ten rodzaj wady, która nie ujawnia się od razu.
Narasta po cichu, aż pojedyncza korekta ujawni strukturalną niekompatybilność. Gdy stopy procentowe wzrosły, liczby przestały się sumować. Długi zaciągnięte w jednym systemie stały się niespłacalne w innym. System, który wydawał się stabilny, okazał się niezwykle wrażliwy nawet na najmniejsze wahania kosztów. Banki zdały sobie sprawę z ryzyka, gdy było już za późno. Przepływy pieniężne nie pokrywały odsetek, rezerwy bankowe zaczęły się kurczyć, a rządy uzależnione od finansowania zewnętrznego utraciły dostęp do rynków. Załamanie nie miało charakteru ani moralnego, ani politycznego. Było matematyka. I to jest najbardziej techniczny, a zarazem najczęściej ignorowany punkt. Systemy oparte na ciągłym rolowaniu długu działają tak długo, jak długo tempo wzrostu gospodarczego utrzymuje się powyżej stopy procentowej. Kiedy ta zależność się odwraca, choćby nieznacznie, ekspansja długu przestaje być zrównoważona. Każde odnowienie kosztuje więcej niż poprzednie. Każda płatność pochłania coraz większą część budżetu. Każda prognoza staje się coraz bardziej krucha. To tak jakby system tracił milimetry dziennie, aż w końcu osiągnie punkt krytyczny, w którym nie jest już w stanie odzyskać równowagi. Analitycy zdali sobie z tego sprawę za późno, ponieważ patrzyli na niedawną przeszłość, jakby była gwarantem. Modele statystyczne, arkusze kalkulacyjne ryzyka, projekcje liniowe, wszystkie zakładały ciągłość. Żaden z nich nie uwzględniał możliwości nagłej zmiany warunków fundamentalnych. A kiedy matematyka się zmieniła, system nie miał czasu na dostosowanie się. Załamał się, a awarii w przeciwieństwie do kryzysu nie da się naprawić. Można ją jedynie opanować. Dlatego zrozumienie tych cykli jest tak ważne. Nie są one przypadkowe. Są bezpośrednią konsekwencją globalnej architektury finansowej. A jeśli znasz kogoś, kto interesuje się historią ekonomiczną lub chce zrozumieć, dlaczego te wzorce się powtarzają, podziel się z nim tym filmem. Czasami jedno wyjaśnienie całkowicie zmienia nasze postrzeganie świata finansów. Gdy przyjrzymy się trzem wiekom historii finansów, nasuwa się jeden nieunikniony wniosek. Matematyka zawsze triumfuje nad narracją. Rządy się zmieniają, instytucje się zmieniają, technologie się zmieniają. Ale logika leżąca u podstaw długu pozostaje ta sama. Ilekroć koszt pieniądza rośnie szybciej niż jego rzeczywista zdolność do generowania bogactwa, struktura zaczyna się nadwyrężać. Dezorganizacja nie jest zaskoczeniem, lecz konsekwencją. A jednak każde pokolenie wierzy, że jego wersja systemu będzie inna. Lekcja techniczna jest jasna. Modele oparte na ciągłym rolowaniu długu wymagają spełnienia określonych warunków. Niskie stopy procentowe, umiarkowany wzrost, trwałe zaufanie. Kiedy którykolwiek z tych elementów ulega zmianie, nawet subtelnej, równowaga zostaje zachwiana.
Nie ma znaczenia, jak wyrafinowane są instrumenty finansowe, jak nowoczesne są instytucje, ani jak zglobalizowany jest rynek. Równanie pozostaje nieubłagane. Jeżeli przeszłe koszty rosną szybciej niż obecne dochody, przyszłość się skurczy. Ale jest też lekcja dla ludzkości, być może najczęściej powtarzająca się ze wszystkich. Nadmierna pewność siebie zawsze jest początkiem upadku. Tak było w przypadku starożytnych imperiów, które wierzyły, że osiągnęły nieskończone bogactwo. W przypadku republik finansowych, które zakładały, że ich obligacje są wiecznie stabilne. W przypadku współczesnych gospodarek, które przewidywały nieograniczony wzrost. Błędem nigdy nie jest sam dług, ale przekonanie, że może on rosnąć w nieskończoność bez żadnych korzyści. Historia nie karze ambicji, karze iluzję kontroli. A kiedy spojrzymy na teraźniejszość, uświadomimy sobie coś niepokojącego. Znaki tego wzorca pojawiają się ponownie. Nie z przyczyn politycznych, ale z powodu zmian strukturalnych. Globalny dług rośnie szybciej niż realna gospodarka. Stopy procentowe ulegają wahaniom. Inflacja wymusza dostosowania. Banki centralne zwiększają i zmniejszają płynność w coraz krótszych cyklach. Wszystko to działo się już wcześniej, a każde powtórzenie ujawnia więcej o systemie niż o zaangażowanych w niego podmiotach. Zatem zrozumienie tej maszyny to nie tylko ćwiczenie intelektualne. To mapa nawigacyjna. Następna dekada będzie kształtowana przez te same zasady, które ukształtowały poprzednie. Ci, którzy rozumieją ten schemat, mają przewagę. Ci, którzy go ignorują, powtarzają błąd. Zanim zakończymy, chcę Ci podziękować za dotarcie aż tutaj. Te filmy wymagają mnóstwa pracy, aby je zbadać, ustrukturyzować i jasno wyjaśnić, a Twoja obecność sprawia, że jest to tego warte. Jeśli ta treść pomogła Ci lepiej zrozumieć historię finansów, rozważ zasubskrybowanie kanału. Oprócz wsparcia pracy masz pewność, że nie przegapisz kolejnych rozdziałów tego śledztwa. A skoro już o tym mowa, poniższy film jest bezpośrednią kontynuacją dzisiejszego tematu. Tam zagłębiam się w to, w jaki sposób współczesne instytucje wykorzystują ten sam mechanizm do stabilizacji, a jednocześnie utrwalania globalnego cyklu zadłużenia. Dziękujemy za dołączenie do nas. Do zobaczenia w następnym filmie.